Dzień dobry, dzień dobry. Rozpoczynamy serię świąteczną. Słuchajcie, dekorowanie domu co roku rozpoczynamy od tego, że robimy z dzieciakami gwiazdy z torebek śniadaniowych. Macie już jeden filmik na kanale, co prawda, ale ja tak uwielbiam robić te gwiazdy, że nie mogłam się powstrzymać i chciałam Was zachęcić i w tym roku do tego, żebyście takie gwiazdy z papieru wykonali również u siebie w domach. Gwiazdy robi się bardzo łatwo, zapraszam Was, żebyście zobaczyli, jak to zrobić. Każdego roku, jak zaczynam myśleć o przygotowaniach właśnie świątecznych, tych wszystkich dekoracji, to pierwsze, co zawsze robimy, to gwiazdy z papieru, ponieważ te gwiazdy zawsze wprowadzają taki piękny klimacik i są tak łatwe do zrobienia i są tak przyjemne. Co roku chodzę do mojej trójeczki dzieci, do szkół, do przedszkoli i robię takie różne właśnie prace z dzieciakami, produkujemy swoje gwiazdy, oni zanoszą do domu, w domach mamy do mnie później piszą, jak to zrobiłaś, jak to zrobić. <laughs> Także bardzo Wam polecam, bo jest to naprawdę fantastyczna zabawa. Co będziecie potrzebowali, to torebeczki papierowe, takie śniadaniowe. Zobaczcie, na pewno znacie, można dostać je i w Lidlu, i w Biedronce, bez problemu je znajdziecie. Można też używać takich brązowych, tych takich sztywniejszych. Gwiazdy wyglądają bardzo ładnie, jak są zrobione właśnie z papieru brązowego i jasnego, gdzieś tam pomieszacie. I teraz tak, do zrobienia jednej gwiazdy potrzebujemy 8 takich torebek, jednego sznurka i kleju. Może to być klej na gorąco, może to być magik, nie ma znaczenia. Z klejem na ciepło po prostu jest szybciej, a z klejem takim magikiem no po prostu troszeczkę wolniej. Co do szablonów. Parę lat temu dodawałam Wam odcinek właśnie jak robię gwiazdy te świąteczne i tam Wam podawałam 5 wzorów. Dzisiaj chciałabym Was nauczyć, jak robić takie wzory samodzielnie, ponieważ to właśnie największa przyjemność jest w tym, jak zaczynamy sobie gdzieś tam wycinać jakieś kształty, nie wiemy, czego się spodziewać na sam koniec, otwieramy gwiazdę i się okazuje, że wow, ale fajna mi wyszła. Także bardzo Wam polecam, żeby nie korzystać z takich gotowych szablonów, tylko żeby samodzielnie te szablony tworzyć. Możemy pamiętać, że taka torebka, że gwiazda, jak ją otworzymy, to jeżeli chcecie, żeby z dwóch stron była symetryczna, no to z dwóch stron musi mieć równo wycięte wzorki. Więc sobie dla ułatwienia składamy taką torebkę na pół, żeby wiedzieć, gdzie jest nasz środek.
Bardzo ważne, że nie możemy właśnie za głęboko nacinać, żeby ta gwiazda nam się nie rozpadała. Więc mamy wyznaczony środek. Ja tutaj, żebyście lepiej widzieli, to wezmę ten środek. Ojejku, co ja mam za długopis, że on nie chce pisać. Ten środek wezmę tutaj, narysuję. No i teraz tak, możecie sobie dowolnie. Albo dla ułatwienia to w ogóle, żebyście wiedzieli, o co chodzi, to zegnę sobie ją na pół i będziemy rysować na tej połówce. Od góry, załóżmy, bardzo mi się podobają gwiazdy, które na górze są ścięte, więc rysuję sobie kreskę taką, gdzie będzie się gwiazda kończyła. Następnie wezmę sobie, zrobię na przykład tu, tutaj zrobię proste, a tutaj wezmę sobie, zrobię kółeczko. O, takie. No i teraz jak otworzę moją gwiazdę, to z tej strony muszę przerysować to samo, bądź już od razu, o rety, gdzie są nożyczki, tutaj. Już od razu wytnę po prostu na złożonej i będę miała z dwóch stron równiutko wycięte. Słuchajcie, do cięcia tych gwiazd fajnie, żebyście mieli ostre nożyczki, ponieważ takimi tępymi nożyczkami będzie się ciężko przecinać te nasze gwiazdy, ponieważ tych warstw troszeczkę będzie papieru do wycinania. Im staranniej to zrobicie, tym będą ładniej wyglądać. O, zobaczcie, tutaj mam jeden wzór taki, jeden wzór taki. To co? Lepimy. Do zrobienia tych gwiazd będziecie potrzebowali 8 torebek papierowych. Wezmę sobie te białe i co jest bardzo ważne, jak będziecie mieli swoje torebki, to w zależności od tego, jakiej firmy kupicie, niektóre mają do góry, widzicie, taki pojedynczy rant i tutaj jest druga warstwa nierówno. W sensie chodzi o to producentowi, żeby je pozaginać do sklejenia, jak pakujemy sobie śniadanie. Jeżeli macie właśnie takie torebki, to tutaj trzeba wyrównać, bo zobaczcie, te tutaj brązowe z jednej i z drugiej strony są równiutko ścięte. Więc odliczam sobie 8 sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Odkładam. Wyrównuję sobie. No i tutaj przytnę tak, żeby wszystkie gwiazdy były równe. O. Teraz bardzo proste. To tylko tak wygląda na skomplikowane. Biorę sobie klej. I jedziemy po kolei. Najpierw na dole jedna linia i przez środek. Tak prawie do samego czubeczka. I następna torebeczka. Przyklejamy równiutko.
Przyciskamy przez środek, żeby ten klej z każdej strony się ładnie rozlał. I znowu taka literka T. Na dole i do góry. Bierzemy torebkę, nakładamy na to równiutko i przyciskamy na dole i przez środek. I znowu rysujemy sobie literkę T i kolejna torebka. I tak do samego końca, aż nam się przyklei 8 torebeczek. I ostatnia ósma i na koniec, słuchajcie, tak przyciskamy porządnie, żeby to wszystko nam się tak porządnie skleiło i chwytamy nasze torebeczki. Jeżeli chwycicie i one się tak pięknie tutaj otwierają, to znaczy, że wszystko poszło ok. Jeżeli ktoś przez nieuwagę torebkę przykleił odwrotnie, czyli tym zamkniętym do góry, no to się nam te torebeczki nie pootwierają, trzeba odkleić i poprawić. Wszystkie ładnie pootwierane. No i bierzemy te nasze szablony. Przykładamy i teraz zobaczcie, moje torebki białe są dużo krótsze niż te wzory, które sobie narysowałam. I w ogóle się tym nie przejmuję, po prostu zjeżdżam tu niżej, bo najważniejsze dla nas to jest ta góra tutaj. I sobie odrysowuję. Możecie na tych złożonych, sklejonych torebeczkach sobie już narysować jakiś wzorek. Dowolnie, naprawdę, bawcie się tym. Wzór odrysowany, ten tutaj. I teraz biorę nożyczki, no i muszę wszystko powycinać. Dokładnie, pomalutku. Nie zawsze jest łatwo, ponieważ tych warstw torebek jest tutaj aż 8. Niektóre są na zgięciach, więc będzie ich tych złożeń, <laughs> złożeń jest na pewno zagięć więcej. I tutaj o, wycinamy. Dojeżdżamy do samego końca. Jak nie chce się odczepić, to przewracamy sobie na drugą stronę, żeby to wszystko ładnie podocinać. Dzieci w tym momencie mają niezłą tutaj pracę manualną. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że w zeszłym roku, jak byłam u naszych dzieciaków w szkole, to przygotowałam sobie już gotowe szablony. I przygotowałam wersje bardzo łatwe, które wyglądały w ten sposób, że na takiej torebce było tylko tak. I słuchajcie, one naprawdę wychodzą bardzo ładne. I przygotowałam sobie kilka szablonów, kilka wersji takich trudności i pytałam od razu dzieci, które mają większe zdolności, które mają mniejsze, które są bardziej rozgarnięte manualnie, które mniej. Dlatego, żeby właśnie nikt nie czuł tej presji takiej, że coś mu nie wyjdzie. Chciałam, żeby wszystkim dzieciom się udało, ale właśnie najciekawsze było to, że jak się zapytałam, kto chce najłatwiejszą wersję, to nikt jej nie chciał. Same ambitne, młode istoty. No i tutaj sobie tak wycinam. Przytrzymuję sobie palcem, bo to też jest fajne. Właśnie, że jak trzymacie mocno palcem, to te warstwy nam się nie rozchodzą. Łatwiej jest je wyciąć. Trzymam mocno, żeby nic się nie przesuwało i przycinam tutaj w tą stronę. O. No i teraz, niech za chwileczkę stanie się magia, słuchajcie. Biorę sobie sznurek, może być żyłka, cokolwiek, tak żebyście później nie mieli problemu z powieszeniem tych gwiazd. Nauczona doświadczeniem wiem, że te sznurki lubią się odklejać, jeżeli przykleimy je klejem, więc dużo lepiej jest je po prostu przykleić taśmą. Ja używam taśmy izolacyjnej, białej. Może to być bezbarwna, nie ma znaczenia. I przyklejamy sobie ten sznurek do samego końca tutaj. Bo jeżeli byśmy sznurek chcieli, tą zawieszkę przykleić tylko na czubku naszej gwiazdy, to papier śniadaniowy, on jest dość miękki. I wiecie, jak będzie wisieć taka gwiazda przez 2-3 tygodnie u nas w domach, to czasami jak spadnie śnieg bądź spadnie deszcz, to robi się większa wilgotność powietrza i te papierki lubią odpadać gdzieś tam albo się gdzieś urwać, więc lepiej zrobić to w ten sposób, że ten sznurek przymocowujemy tu od samego dołu, żeby ta ciężkość gwiazdy rozeszła się po całości. I tutaj na górze. I teraz abracadabra, czary mary. Bierzemy sobie znowu nasz klej i robimy ostatnią literkę T. Jedziemy sobie tu, wzdłuż, do samego czubeczka. I chwytamy za koniuszek. Chwytamy na ostatniej stronie naszej gwiazdy. Sklejamy tę pierwszą i ostatnią stronę. I zobaczcie to. <laughs> Tutaj można sobie, żeby się skleiło, włożyć ręce i wszystko ładnie podociskać. I zobaczcie, jaka piękna gwiazda. Dekoracja bardzo ładna, bardzo tania, bardzo szybko ją zrobić. Łatwo później się tego pozbyć. <laughs> Także same plusy. Można też popsikać to jakimś sprayem złotym, żeby gdzieś tam się nam mieniło z brokatem. Także bardzo Wam polecam. A teraz słuchajcie, patrzcie, jak będą wychodzić mi moje gwiazdy w innych wzorach. Albo mam taką propozycję. Jak będziecie robić te gwiazdy, to żebyście zdjęcia tych gwiazd wrzucili sobie na Instagrama i mnie oznaczyli, czyli @kasiain. I ja będę widziała wasze wszystkie gwiazdy i będę dawała wam serduszka. O, takie świąteczne gwiazdeczki. <laughs> Słuchajcie, te gwiazdy tak naprawdę możecie jeszcze dopsikać brokatem albo dokleić coś. Niech poniesie Was kreatywność. Ja tą właśnie brązową tak lekko psiknę jeszcze złotym sprayem, żeby jak będzie się kręcić, to żeby się mieniła. Zobaczcie, jak pięknie. Widać?